Dzień dobry Państwu. Naszym gościem jest doktor inżynier Sławomir Zieliński, z wykształcenia leśnik, ekolog i entomolog, były pracownik Zarządu Parków Krajobrazowych w Gdańsku.
Dzień dobry i dzień dobry Państwu.
A co jeszcze można o panu powiedzieć?
Sam nie wiem, dużo różnych rzeczy, bo ja jestem taki trochę, przynajmniej zawodowo, multiinstrumentalista z przeszłości. I wysokościowiec, i, i nauczyciel, i listonosz, nauczyciel biologii, ekologii, i pracownik budowlany, także różnych rzeczy w życiu się imałem, ale najdłużej pracowałem w ochronie przyrody jednak, w Zarządzie Parków Krajobrazowych w Gdańsku.
A czego nauczył się pan na studiach leśniczych i dlaczego nie został pan leśniczym?
Ja po dwóch, trzech latach studiów stwierdziłem, że to jest jednak zbyt hierarchiczny system leśnictwa, nakazowo-rozdzielczy. Wykonaj, zrób, nie możesz się przeciwstawić. Ja jednak jestem dosyć typem niełatwym, raczej indywidualnym. Tam trzeba raczej w zespole grać. Tak mi się wydawało wtedy. Być może że teraz jest inaczej. Na przedostatnim albo ostatnim roku studiów było takie wydarzenie. Tam większość tych moich kolegów i koleżanek to byli też członkowie koła łowieckiego, Brać Łowiecka. Ja się niestety też zapisałem, bo moi rodzice też bardzo zależało. Nie mówię, że to ich wina, ale ja generalnie patrząc z perspektywy czasu zdziwiony jestem, że to zrobiłem, bo ja zawsze byłem bardzo empatyczny do zwierząt. Zawsze tam z mamą ratowaliśmy dzięcioły i, i inne stwory. One i tak najczęściej umierały. No ale na tym czwartym, piątym roku y, jeden z profesorów, który niekoniecznie był moim ulubionym z urządzania lasu, pan profesor Rosa, y, najpierw byłem u niego na zerówce z urządzania lasu, to był chyba jednak piąty rok studiów. Oczywiście dostałem pałę, przepraszam za ten kolokwializm. Y, A tydzień później profesor już nie żył, bo został zastrzelony przez przypadek przez swojego kolegę, jak jechali zimą na polowanie. To było konkretnie w Rogowie. Tam niedaleko Lipiec Reymontowski, tam, tam był ten obwód łowiecki. Za tydzień był kolejny egzamin. No, ja nie lubię się promować, ale tak jakoś wyszło. Ja już wtedy tutaj wspominałem koledze Robertowi, że pracowałem tutaj w szpitalu, tak żeby dorobić. Dowiedziałem się, że udało się ten egzamin najlepiej z roku napisać. To już prowadzili inni ludzie, profesor, doktor Stępień i doktor Borecki. No i taka informacja, oczywiście zaskoczenie totalne.
I to był moment, kiedy pan stwierdził, że koniec z polowaniami?
Niestety jeszcze nie skończyłem, ale już chwil, już chwilę po studiach tak. Ja generalnie na szczęście nie zdążyłem dobrze się w to wgryźć i, i zapolować, na przykład na polowaniu zbiorowym. Ja tylko dwa razy wyszedłem ze strzelbą do lasu, konkretnie u wujka właśnie Heńka, który był leśniczym pod, pod Fromborkiem. Tam było leśnictwo Chojnowo. Strzeliłem dwa razy niestety. Z perspektywy lat mam wyrzuty sumienia duże, ale że to sumienie jest jakie jest, nie zabiłem nic. Pierwszy strzał był do lecących kaczek, one oczywiście kaczki bardzo szybko potrafią latać. One tam setkę miały jak... No na pewno miały setkę, a ja byłem bardzo niewprawiony, więc szczęśliwie chybiłem. Drugi raz poszedłem z wujkiem, dzik gdzieś tam przebiegał, wujek się tylko śmiał na te, no i ta, tak, no to taka historia. Zresztą jakby ten wątek może też warto skwitować polowań w ten sposób, że mało ludzi odchodzi, jak pani na pewno wie, jak już raz weźmie strzelbę do ręki, ale są wyjątki, ale myślę, że w skali Polski nie jest to więcej jak kilkanaście osób.
No teraz głośno się znowu mówi na temat myśliwych, zwłaszcza po tym, jak postrzelili żołnierza pod Szczecinem.
Tak, to już, już różne kuriozalne rzeczy się dzieją. W, w tej sytuacji, co pani mówi, no dla mnie na przykład szczególnie oburzające jest to, że sprawca jest znany, a nawet nie doświadczył aresztu, tak? Także tam był, była decyzja sądu, z tego co się, się gdzieś tam dowiedziałem, że no, nawet tej formy, że tak powiem, nie zastosowano. Co do znanych nazwisk, które odeszły z myślistwa, no to Zenek Kruczyński, no to Marcin Kostrzyński, opowiadacz leśny, no i Włodzimierz Cimoszewicz, on też kiedyś polował, więc jako taki najmniej chyba znany mam przyjemność jednak należeć do tego towarzystwa, które potrafiło się ocknąć. Tylko w moim przypadku szczęśliwie to ocknięcie nastąpiło bardzo szybko i, i tu jestem cały z siebie dumny.
Powinny się zmienić przepisy dotyczące polowań?
Dużo by mówić. Jakbym tu zaczął opowiadać, to pani by zmęczona stąd wyszła, ale rzeczywiście ja generalnie jestem w tej chwili bardzo antymyśliwski. Od dwa tysiące siódmego roku razem z moim młodszym synem uruchomiliśmy taką akcję Kaczki to dzieci nie dla myśliwych na przykład. To było zbieranie podpisów tak spontanicznie, zwłaszcza wśród młodych ludzi, żeby po prostu do kaczek nie strzelać. Potem ta do czterech gatunków, które były na, tak, na tej nieszczęśliwej liście tak zwanych gatunków łownych. Natomiast y, Ta akcja się potem przekształciła w ruch Niech Żyją w dwa tysiące dwunastym roku i to już było rzeczywiście bardziej profesjonalne i rozciągnięte na wszystkie trzynaście gatunków ptaków łownych, do których w Polsce się strzelać pozwala. No jakby tutaj, żeby tego, tego wątku nie zapomnieć, no moim zdaniem jedną z pierwszych rzeczy, jak, jaką powinno się zrobić w nowym układzie rządzenia, jest zdecydowanie natychmiast i jak najszybciej zakazać strzelania do ptaków, bo to niczemu nie służy. Niczemu. Tylko przyjemności, rozrywce. A według szacunków koalicji, z tego co pamiętam, rocznie takich strzelonych ptaków w ogniu, że tak powiem, czyli takich, które spadły po strzale, no to około dwustu tysięcy. To są bardzo ostrożne rachunki i to robią ornitolodzy zawodowi. Natomiast tych rannych, które i tak kiedyś umrą, no bo to wiadomo, że nawet draśnięcie powoduje infekcję za jakiś czas, czy tam śruciny zarastają też, ołowica i tak dalej, że takich ptaków jest no, dobrze ponad trzysta tysięcy, czyli to jest grubo, gru, tak, grubo ponad pół miliona wszystkich trupów, no, z tym, że ta śmierć oczywiście może być odroczona w czasie. W przypadku myśliwych wiele by jeszcze mówić. Wygonić z przedszkoli, wygonić ze szkół, ta edukacja się dzieje. Są przykłady, ostatnio gdzieś tam w Podkarpackim, prawda? Jaki ten piesek piękny, a piesek przecież wiadomo, że tą zwierzynę goni, prawda? W gwarze myśliwskiej on się nazywa zabawcą, jak gubi trop, że to jest zabawca, prawda? No to ja się tak, tak, on się bawi tropiąc, ale tam potem z tego tropienia, no śmierć, prawda?
Czyli się bawi.
A nie, dla psa czasami też, jak go tam gdzieś dzik zahaczy. Takie przypadki
To jest rzeczywiście temat na odrębne opowiadanie, a chciałabym, żebyśmy teraz przeszli do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego.
z przyjemnością.
I proszę mi powiedzieć, jaką funkcję powinny pełnić lasy otaczające taką aglomerację trójmiejską i okolice?
Specjalnie na to spotkanie dzisiaj, aczkolwiek nie kosztowało mnie to trochę wysiłku graficznego, a chociaż ja nie umiem rysować. Spróbowałem pokazać, jakie funkcje las powinien pełnić, aczkolwiek to nie jest pełny wykaz, pełen, tak? Natomiast ten, ta wielość tych funkcji, ona jest spięta naukowo, zwłaszcza w przeszłości, z, z koncepcją tak zwanego lasu wielofunkcyjnego, która to koncepcja wydawała się przynajmniej na przykład w tych latach, kiedy ja studiowałem, a to były trudne lata, bo to były, to były lata osiemdziesiąty drugi, osiemdziesiąty piąty rok ubiegłego wieku. Ta koncepcja wydawało się, że jest bardzo dobra, że, że będzie i można ciąć, i, i dla rekreacji będzie las, i, i dla potrzeb ochrony przyrody, i dla edukacji, dydaktyki, obronności i tak dalej.
Przez lata, no już kilkadziesiąt lat, powoli zaczęło okazywać się, że nie sposób jest godzić wielu funkcji z sobą, a zwłaszcza jest ten taki rygorystyczny, rygorystyczna niezgodność. Nie sposób jest godzić funkcji gospodarczej z większością pozostałych. W związku z czym nawet niektórzy naukowcy leśni zaczęli twierdzić, że ta koncepcja nie może funkcjonować, że ona dopiero sprawdza się na bardzo wielkich obszarach, na przykład na, a, a, no, nawet w skali Polski, prawda? Mówiąc prościej, w tej chwili jest taki trend, przynajmniej w środowisku moim, czyli bardziej przyrodniczym, że no, ta koncepcja powinna odejść zdecydowanie do lamusa. Trzeba konkretnie funkcje definiować, na przykład pod Trójmiastem zdefiniować dla niektórych obszarów, zwłaszcza tych takich bardziej strefy tej zupełnie krawędziowej, czyli tam, gdzie jest krawędź wysoczyzny, że tam powinna na przykład dominować funkcja wodochronna, prawda? No bo zagrożenie terasy nadmorskiej, zwłaszcza podczas nawalnych opadów, czyli erozją, spływem, spływem i tak dalej.
To znaczy powinny drzewa zatrzymywać tę wodę spływającą.
Dokładnie, dokładnie.
Jak to jest z tymi powodziami w Gdańsku? Płynie, jest deszcz nawalny, spływa woda po zboczach do miasta, wchodzi w te ulice, które wybetonowane robią za kanały. I, i co może zrobić w tym momencie las?
Tak, las może wspomóc, spowolnić ten spływ, ograniczyć ten spływ. No wiadomo, że sytuacja jest trudna i nie tylko las jest za to odpowiedzialny, znaczy źle, źle prowadzony las nie tylko jest za to odpowiedzialny, a także betonowanie wysoczyzny i tak dalej. Natomiast las, a raczej ten, kto nim zarządza i się nim opiekuje, no, powinien włączyć myślenie i na przykład pozostawiać w wielu miejscach, zwłaszcza na stromych stokach, na liniach spływu. No ja już nie powiem o rozjeżdżanych w czasie zrywki czy pozyskania drew na drogach, no bo to już w ogóle jest absurdalne, że to się dzieje, no ale właśnie trzeba zostawiać jak najwięcej martwego drewna, które spowalnia spływ, umożliwia tej wodzie wsiąknięcie w, w, w głąb profilu glebowego, w związku z tym ona wcale nie musi, nie musi spływać po powierzchni, ale może spływać i to dużo wolniej, nawet się sączyć gdzieś tam pod spodem przez warstwy wodonośne, prawda? Także tego typu niuanse gospodarowania no, byłyby ważne dla Trójmiasta, jeżeli chodzi o gospodarkę leśną. No ale tego za bardzo w terenie nie widać.
No właśnie, bo to te drzewa leżące w poprzek, to, to jest bałagan w lesie.
Tak, no więc właśnie. I to jest takie podejście, które jest statystycznie zauważalne wśród ludzi. Tylko ja jako też no, kształcony leśnik muszę z całą tutaj powagą nauk powiedzieć, że las nie jest ogródkiem. Las nie jest ogródkiem. Niestety tutaj też w ostatnich latach zwłaszcza leśnicy zapomnieli, że las nie jest ogródkiem. To nie są, to, to, to nie są działania, żeby to było super piękne. Nie powinny być działania, żeby to było super piękne, super równe i, i przynosiło tylko pieniążki. Ale to powinny być działania z postrzeganiem lasu jako ekosystemu, czyli, czyli pewnego układu, w którym rosną nie tylko drzewa, ale funkcjonują także rozmaite stworzenia z, z czterech w zasadzie królestw, chociaż systematycy mają z tym problem. Trzy są na pewno królestwa, czyli rośliny, grzyby i zwierzęta, a z, tym, z tymi najmniejszymi jest zawsze problem. No, tam są wielkie różnorodności tych gatunków, wielkie różnorodności mikrosiedlisk, takich mezosiedlisk, czyli takich troszeczkę większych, czy też bardzo dużych siedlisk, w różnym ujęciu zresztą. No i procesy, zjawiska, to jest po prostu y, trudne.
Ale czy to znaczy, że w ogóle nie powinno się prowadzić wycinki w Trójmiejskim Parku Krajobrazowym?
Moim zdaniem to powinno nastąpić. Im szybciej, tym lepiej. I jedyne co, ja zresztą sformułowałem tą, tą swoją koncepcję, ona nie jest jedyna. Formułował także na przykład Marcin Stanisław Wilga, znany tutaj nasz przyrodnik lokalny. My z Marcinem akurat tak się złożyło, byliśmy w zespole projektu Planu Ochrony Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. On robił swoje grzyby i śluzowce przy wsparciu Mirka Wańtoch-Rekowskiego, a ja robiłem bezkręgowce i sformułowaliśmy zupełnie niezależnie, nawet nie wiedząc o tym, koncepcje do wykorzystania w planie. Nie wiem, czy one zostały wykorzystane. Marcin szczególny nacisk położył na koncepcję jakby roli lasów oliwskich, zwłaszcza lasów oliwskich, ale nie tylko, dla nauki dydaktyki, a ja z kolei swoją koncepcję nazwałem koncepcja lasów ekofunkcyjnych Trójmiasta i Małego Trójmiasta. To Małe Trójmiasto to Rumia, Reda i Wejherowo. I argumentowałem zasobem bezkręgowców, jakie zostały stwierdzone w, w, na, na obszarach poszczególnych miast, ale, ale na obszarach leśnych, przyleśnych, prawda, te, które były objęte pracami planu, że to jest taki zasób, którego nie wolno marnować. Tam są naprawdę unikatowe gatunki, niektóre nowe dla nauki, nowe, jedyne w Polsce i tak dalej. Tutaj zwłaszcza też wśród grzybów, to Marcin tam ma ta, tych ciekawostek przyrodniczych strasznie dużo. Ja może tutaj tak sobie przypomniałem, <clears throat> pokażę, bo ta koncepcja jest Jest tutaj jakby skserowana, powiedzmy, ale o, proszę zobaczyć, jakie to są listy gatunków, a to są wszystko gatunki szczególnie przyrodniczo cenne, tak? To jest akurat tutaj miasto Gdańsk mi się otworzyło. No i tutaj na przykład Sopot, prawda? I teraz przekładam Sopot, proszę zobaczyć, tak? I się zaczynają. I to są wszystko z czerwonych list, chronione prawem, yy, rzadkie w regionie, rzadkie w skali Polski. Proszę zobaczyć, ciągle jesteśmy przy Sopocie jeszcze, tak? I tak dalej, i tak dalej. Nie chcę Państwa tutaj zamęczać, ale to właśnie na tym polega. Więc ta koncepcja też, <clears throat> no, która, nad którą siedziałem, główkowałem, założyła, że no, w pewnych sytuacjach wycinka musi być zrobiona, ale są to jedynie sytuacje, w moim odczuciu powinny być to sytuacje, które no, zagrożenia bezpieczeństwa spacerujących, jeżdżących.
No właśnie chciałam powiedzieć, bo tam są drogi prowadzące przez lasy, jeżdżą rowerzyści, chodzą ludzie z psami sami i co, i, i, i nie przejdą?
Tak, no, no właśnie, właśnie to, dokładnie to. Z psem to można... <laughs> Oczywiście, że na smyczy tu chodzi też o dziki. Natomiast z psem można przeskoczyć, ale to, to żart. Natomiast rzeczywiście no, są sytuacje, gdzie trzeba przeciąć, na przykład, bo szlak jest niedrożny, to się na przykład dzieje w parkach narodowych. Czemu nie ma się dziać pod Trójmiastem? Natomiast zdecydowanie do wykonywania takiej, takiej ścinki drzew zagrażających może w jakiś tam sposób nie jest potrzebne nadleśnictwo. To można robić też siłami samorządów na przykład.